Witam raczki, raczulisie, dziubaski, czytanie ogólne od 13 do 19 października. Oczywiście raczek w księżycu, słońcu i ascendent, znak oczywiście zodiaku. Lecimy, raczki, raczulisie, karty szaleją. Okej. O, raczki będą miały nadzieję na spełnienie marzeń albo przybliżenie się do marzeń. Raczulisie, przede wszystkim odzyskanie stabilizacji idzie. Czyli będziecie stabilni, będziecie mogli, raczulisie będą mogły wykorzystywać każdą szansę, by przybliżyć się do celu, ale wy macie <laughs> uważać na ruchy finansowe, zawodowe i prywatne, czyli nierozrzutność, zastanawiać się nad wydatkami takimi grubszymi, większymi i nie słuchać fałszywych doradców, takich wiecie, co to doradzają tak, że jest problem. Nie dajcie się zauroczyć na przykład jakiemuś sprzedawcy czy sprzedawczyni, jeżeli będziecie gdzieś no, kupować coś, czy na przykład rozglądać się za czymś orientacyjnie, to uwaga, bo może być manipulacja. Tak? Dobry sprzedawca, dobra sprzedawczyni, dobry handlowiec was zauroczy i będzie problem, bo wy dacie się zauroczyć w ten sposób, że wy to kupicie, a później będzie problem. Albo z finansami, albo nie spełni ta rzecz waszych oczekiwań. Tak? Ale tu jest też zmień doradców ogólnie, bo inaczej to będzie problem cały czas ten duży, który macie, lub popadniecie w jakieś drobne kłopoty. Zobaczcie, przez złych doradców szczęście się oddali, bo będzie problem, ale wy będziecie, zobaczcie, stabilni, tak? Ale brak szczęścia. Być może niektóre decyzje trzeba oddalić, być może niektóre propozycje trzeba przemyśleć, zebrać jeszcze raz informacje, nie działać pochopnie, nie podejmować od razu decyzji, przemyśleć, przeanalizować. Pojawi się wiele możliwości na rozwój zawodowy i rozwój osobisty. Nie dajcie się wyprowadzić z równowagi, to jest po pierwsze. Po drugie, zwróćcie uwagę na swoje relacje. I teraz, jeżeli wy macie dobre relacje, nie z osobami toksycznymi, tylko dobre relacje, mogą być jakieś nieporozumienia i to wszystko się dobrze zakończy, dogadanie się. Singlaczki, bąbelaczki, dobre nowe znajomości, dobre zauroczenie, dobry romans i już nie powiem, co dobre. Poczekamy, aż zegar wybije.
Natomiast jeżeli chodzi o sprawy urzędowe, zawodowe bądź prywatne, tutaj możecie liczyć na wsparcie osób, które są wobec Was lojalne. Uwaga na kasiorkę, nie? Uwaga na finanse. Jeżeli już macie problemy finansowe, to również warto się zwrócić do kogoś, kto jest fachowcem w tym. Znaczy, albo osoba wyszła z kłopotów finansowych i może Wam dobrze doradzić. Uważajcie na finanse. Ktoś będzie czarował, ktoś będzie namawiał, ktoś będzie dobrze reklamował, tak? A oprócz tego, poza finansami, ktoś może być silnie uzależniony i popadnie w problem finansowy. Może to być, słuchajcie, ten toksyczny znajomy, który wy chcecie wesprzeć, albo znajoma. Wspieracie, a ta osoba ma ukryte jakby, no nie jakby, ma ukryte nałogi, nie? Podejmijcie decyzję, będzie wiele możliwości, ale uważajcie, bo te osoby, które będą wymuszać na was decyzję, to są osoby, które będą próbowały coś ugrać dla siebie. A więc zmień doradców na tych, nie tych, tylko na tych. Podejmij decyzję w zgodzie ze sobą. Pojawi się wiele możliwości. I karta rada. Proszę. Chrońcie to, co stworzyliście. Nigdy się nie poddawać, nigdy nie ulegać. Prosić anioły o pomoc, a anioły postawią wam ludzi na drodze, którzy was będą wspierać. No, zaangażowanie w prawa, ochronę środowiska, praw zwierząt, no to tak jak już wolicie, jak chcecie, jak lubicie, ale najważniejsze jest to, żeby chronić się przed osobami, które będą próbowały wpłynąć na wasze decyzje, tak? Które będą próbowały wyłudzić coś od was, które będą jakby próbowały, ja to zawsze mówię, nałożyć wam różowe okulary, tak? Zmienić doradców, kochani, a wszystko zacznie się układać po waszej myśli. Dziękuję.